I cóż, zepsuł nam się weekend. Nie mam dzisiaj komu dokuczać. Wszyscy się pochowali. Wywiadów nie będzie. Nie będzie. Nie będzie.
No co robisz? Wolniej! Wolniej!
Dobrze. Jak Państwo widzicie, pogoda zmieniła się w piękną, słoneczną, z super powietrzem. Znalazło się również kilku chętnych kolegów do udzielenia wywiadów. Obejrzyjmy. Koło mnie siedzi znany fotograf, fotografik Zbyszek Milka. Przede wszystkim znany ze zdjęć koncertowych. I no wiem, że jesteś przejazdem tutaj w Poraju. I chciałbym tylko jedno, jedyne pytanie na temat twojego sprzętu, twojej pracy twórczej. Drogi Zbyszku, kobieta cię jeszcze bije?
Ja myślę, że y, najważniejszy aparat, jaki jest, to ten, który mamy przy sobie.
To jest koniec.
To jest dopiero początek.
Dziękujemy. Szanowni Państwo, a dzisiaj przed nami jest wyjątkowy człowiek, Piotrek Dziedzic. Swoją pasją żeglarstwa zaraził całą rodzinę. Ma dzisiaj troszeczkę pracy, jak zwykle przy łódkach tutaj z kolegami, których widać tam w tle. Dlatego tradycyjnie jedno pytanie. Drogi Piotrze, jak leczysz kaca? Dziękujemy.
Niech przemyślę sprawę. A w czwartek. Tak, będę na A jeszcze raz przemyślę.
A teraz, mili Państwo, przed nami Mietek Świerdza, właściciel jachtu Koral. Dzisiaj też jest bardzo zapracowany, pływałeś, wróciłeś z rejsu, ale mam dla ciebie, Mieciu, jedno, jedno pytanie.
Tak. E, mhm, mm, tak, słucham. Mm.
Kiedy zmieniasz żonę?
Yy, często.
Dziękujemy.
Szanowni Państwo, jesteśmy świadkami wyjątkowego wydarzenia tutaj na Marinie Poraj. Otóż przez, przez przypadek spotkałem wszystkim znanego i mojego przyjaciela Zbyszka Górawskiego, który wbiegł dzisiaj na Marinę Poraj z litrem oryginalnej wódki e, Soplica i krzykiem: dzisiaj ja stawiam. Chciałem go w tym momencie zapytać, jak czuje się w tej wyjątkowej chwili.
Żałuję. Szczerze.